Szczęść Boże, zapraszam na mały skrót informacji z życia naszego seminarium. W Wielki Czwartek uczestniczyliśmy w mszy krzyżma w katedrze zamojskiej. Podczas tej mszy ksiądz biskup Marian Rojek, ordynariusz naszej diecezji, konsekrował olej krzyżma i olej chorych. Po mszy świętej rozjechaliśmy się do swoich rodzinnych parafii, by tam posługiwać i nieco wypocząć. 17 kwietnia w naszej wspólnocie przeżywaliśmy Dzień Skupienia, któremu przewodniczył ksiądz Andrzej Szulej, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Józefa w Lublinie. Dzień Skupienia oparty był o tematykę życia i duchowości właśnie świętego Józefa. 19 kwietnia pożegnaliśmy księdza prefekta Bartłomieja Garczyńskiego, który od tej chwili będzie pełnił nowe zadania duszpasterskie w naszej diecezji. Kolejnym ważnym wydarzeniem było wyznanie wiary przyobleczone w szatę nieszporów kandydatów do diakonatu, kleryka Grzegorza Reszczyńskiego i kleryka Ireneusza Żyły. W niedzielę Dobrego Pasterza w naszym seminarium złoty jubileusz kapłaństwa obchodził ojciec Waldemar Kapeć, dominikanin. Ojciec Waldemar posługuje w naszej wspólnocie już od samego początku jej powstania. Jest on u nas spowiednikiem. W pierwszą sobotę maja, miesiąca poświęconego Matce Bożej, w katedrze zamojskiej odbyły się święcenia diakonatu. Z rąk księdza biskupa Mariusza Leszczyńskiego święcenia przyjęli Grzegorz Reszczyński i Ireneusz Żyła. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie zasięgnąć większej ilości informacji, zapraszam na naszą stronę internetową, także na nasz fanpage na Facebooku i na Instagramie. Zachęcam też do subskrypcji naszego kanału na YouTube.